Witam, zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka z cyklu Co dzieje się na ulicy Wronieckiej w Poznaniu, w klasztorze, w klasztorze osobników podających się za, za zakonników Salezjanów. No a kim oni są w rzeczywistości, to myślę, że zobaczycie na tym materiale, który został usunięty na wniosek pewnie samych zainteresowanych, czemu się wcale nie dziwię. Zapoznajcie się z twarzą tego tak zwanego kościoła posoborowego, do którego być może uczęszczacie. Myślę, że nie ma sensu więcej opowiadać. Obraz powie więcej niż tysiąc słów. Dziękuję.
Studentów to zawsze w jakiś sposób rozumieć, no, że oni grają swoje interesy, lubią tu mieszkać, chcą tu mieszkać, więc wiedzą, że gdyby nie mieli stosunku odpowiedniego do wiernych, to ich byt tu jest zagrożony.
Szczęść Boże. E, panowie stawiacie rower na przejściu? Któryś z panów postawił?
Przejście.
Na przejściu w korytarzu na dole?
Nie, nie.
Ej, ta kamereczka tam. Proszę.
Nie, ej, tylko poproszę jakby.
Ja pana filmuję.
Dobrze, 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 dobrze.
Pana filmuję tylko tutaj.
Jakbyście mogli nie stawiać, nie stawiajcie roweru na przejściu. Do piekła pójdziecie, jak będziecie tak robić, panowie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
No niedobrze, bo pójdziecie do piekła.
Sobie nie zdajecie sprawy, co to jest za msza wszechczasów, bo jesteście młodzi jeszcze.
No chojracy jesteście, jak wyjść trzeba, jak pan Zbigniew robi rzeczy, które robi, to nikt się nie wychyli. Policji daliście materiały, jak ksiądz Bielski katuje księdza? Odważni bohaterowie.
Dokładnie.
Trochę kultury, chłopcze.
Oj.
Mama cię tak wychowała, to...
No już niech pan, niech pan pilnuje języku.
No, no. Czego mam pilnować?
Języka.
A do kogo te słowa mówisz, chłopcze?
Do pana. Żegnamy.
No.
Ej.
Do widzenia.
Ja daj mi sam.
Więc mówi zdrowaś Mario i chodzimy.
Nie ma?
Możesz wziąć te drzwi, żebym wyciągnął nogę, chłopcze?
No, można by. Można by się nie pchać.
No, ja nie pcham. Proszę, żebyś wziął rękę i wyciągam nogę, tak? Niech Pan Bóg błogosławi, nawróćcie się, chłopcy.
Na, na, na ty się do Pana zwraca?
Modlić się.
Filio simul adoratur et conglorificatur, qui locutus est per prophetas, et unam sanctam catholicam
Jezus Maria!
Confiteo unum baptismum remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum.
Właśnie przed chwileczką dyrektor chciał mnie pobić.
Proszę stąd wyjść. Drodzy Państwo, to nie są żarty.
Czy ksiądz jest, czy ksiądz jest zdrowy na rozumie? Bo zadzwonimy na policję. Ksiądz zakłóca kult.
Jaki kurs, proszę pana?
Poproszę, proszę zadzwonić na policję.
No to proszę sobie dzwonić. Tu jest zakon. Żadnej mszy tutaj nie ma, ten człowiek jest tu nielegalny.
To jest dom zakonny, który ma służyć kultowi Pana Boga.
Ale nie ty jesteś zakonnikiem tutaj, więc się nie odzywaj.
Tak, ale my się tutaj modlimy.
Przepraszam, a czy, czy pan to wybudował, że to jest pańskie?
A gówno mnie to obchodzi, co byś budował.
Proszę nie, proszę się odzywać, to jest Najświętszy Sakrament.
Pan tutaj nie mieszka, ja tu mieszkam.
Czcigodny księże, jeszcze raz ksiądz użyje takie słowo w tym miejscu, to zachowam się tak, jak
Proszę wyjść, tu jest
Proszę panią, a jak pani się wyraża?
będę chciał. Księże Jacku, ksiądz Jacek
Pani chce jest nielegalnie.
A ksiądz jest nielegalnie?
Bielski, proszę stąd wyjść.
Tak, tak, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Ksiądz Jacek Bielski, proszę stąd wyjść. Ksiądz spryskał tutaj czymś, jakimś środkiem?
Tak, tak. Jakimś środkiem.
Dziwne rzeczy zaczęły się, działy się długo, ale zaczęły się dziać z przyjściem nowego księdza Jacka Bielskiego. Wczoraj wieczorem późno, bo szedłem śmieci wyrzucić, znalazłem ten napis na ścianie tutaj. Podejrzewam, że Salezjanie nie zgłaszali na policję, że ktoś po domu chodzi i yy, zabryzgał sprayem ściany, pisząc napis jeszcze raz, jak tam jest.
Nie kłam, bądź posłuszny. Odejdź do mamy.
Ja sprawuję rozdziału mszy świętej, proszę, żeby ksiądz to wyłączył. Tak rączki z kieszeni wyciągnąć, jak kapłan pozdrawia Pana Jezusa. Ksiądz ma święcenia kapłańskie?
Chcę powiedzieć, że w tym pomieszczeniu, do którego idziecie, mogą być tylko dwie osoby, zatem dziękuję bardzo.
Księże, ksiądz...
To jest komunikat. W tym domu są osoby, które są na kwarantannie. Państwo tego nie przestrzegają, za chwilę przejdą służby.
Najśliczniejszy kwiecie, Lilio, Matko Różańcowa, Maryjo, Matko Różańcowa, jasna
Dzień dobry Państwu. Widzę przedstawiciele, który Państwa z oddziału Prewencji Policji. Dobrze, prosilibyśmy o dowody osobiste od Państwa. Prosimy o dowody osobiste.
Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo.
gwiazdo morska,
Dziękuję bardzo.
W tym miejscu gospodarz...
najmilsza.
Prze chwileczkę wierny. W tym miejscu gospodarzem jest Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek. Proszę uklęknąć.
Dobrze, Pan mi nie będzie wydawał poleceń. Tak jak mówiłem wcześniej, szef sztabowy Krupa Oddział Prewencji Policji w Poznaniu.
Ja teraz, przepraszam, odmawiam dalej
Prosiłbym od Pana i od
Proszę Państwa, proszę o
różańca.
każdego z uczestników dowód osobisty.
przygotowanie dowodu osobistych, tak? Prosimy o przygotowanie dowodów osobistych.
Przyniosę jeszcze...
Przepraszam bardzo, jest nabożeństwo
Proszę o przygotowanie dowodów
Tak. Ile to jest metrów kwadratowych?
różańcowe.
osobistych, tak? Na podstawie artykułu piętnastego ustęp pierwszy punkt pierwszy ustawy o policji proszę o wylegitymowanie się, pokazanie dowodu osobistego, jeżeli nie.
Prosimy od każdego z uczestników dowód osobisty. Również od pana.
Informuję, niewykonywanie poleceń będzie skutkowało użyciem siły fizycznej.
Proszę o okazanie dowodu osobistego.
Rozumie ksiądz czy nie?
To może wyjdziemy tam, żeby nie bezcześcić miejsca.
No jeżeli panie tak chcą, proszę bardzo.
Jest w tej chwili nabożeństwo różańcowe.
Nie ma w tej chwili jeszcze.
Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
Proszę, proszę zostawić księdza.
Szanowna pani, niech pani
Proszę zostawić księdza. Proszę zostawić ministranta. Proszę zostawić. Proszę zostawić.
Mówię wyraźnie chyba, prawda?
To jest kaplica.
Nie wie pani Młotka?
Kim wy jesteście, ludzie? Sancta Maria, Spiritus Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper,
Zostawcie, panowie!
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum.
Zostawcie, my się tylko modlimy! O co wam chodzi? My się tylko modlimy! My się tylko modlimy! Zostawcie nas! My się tylko modlimy!
Jezus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus.
Do sprawdzenia pani w systemach informatycznych policji.
Jak możecie, panowie? Jak możecie? Co wy robicie? Z kapłanem?
Nie utrudniaj.
Benedicta tu in mulieribus.
Idę otworzyć czcigodnym wiernym drzwi dzisiaj na dół. Jak ruszyłem te drzwi wahadłowe, zobaczyłem, że jest tam jakaś kartka nowa powieszona, której się przyjrzałem, jak z czcigodnymi wiernymi tu przychodziłem. Format A cztery, wyciąg zdjęcia, kiedy dwóch policjantów wytarguje kapłana, rozpoznaje na tym zdjęciu, że chodzi o moją skromną osobę. Pod spodem wydrukowany, podpisany napis: dziękujemy policji za skuteczne interwencje w związku z okupacją mieszkania przez pana Woźnickiego.
I na zdjęciu napisane czarnym flamastrem Pan z nami. Coś tam w miejscu tego z miało być innego, ale ktoś jakoś to poprawił, widocznie coś nie wyszło. Dziękujemy policji, nie mamy napisane kto. Salezjanie i studenci, Salezjanie bez studentów, studenci mieszkający u Salezjanów, jakoś tak, na te możliwe sposoby dziękują za, jak przedstawiają, skuteczne interwencje w związku z okupacją mieszkania przez pana Woźnickiego. No proszę bardzo. Pan Woźnicki. Od kiedy to ten pan się stał? Bo dwadzieścia pięć lat był w zgromadzeniu salezjańskim i, i do dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy przyszły papiery jako ksiądz Michał Woźnicki. Ja nic nie wiem, żebym księdzem przestał być. Inspektora Stanisława Semika, księdza biskupa Adama Śmigielskiego, księdza proboszcza.
To jest moje mieszkanie, proszę stąd wyjść.
Proszę.
Proszę stąd wyjść.
Proszę, proszę zawołać policję, a nie, nie szarpać.
Wyjdź stąd. To jest moje mieszkanie.
Mortis nostre. Amen.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Jest policja.
Domine Jesu,
Dimitte nobis debita nostra, silva nos ab igne inferiori, perduc in caelum omnes animas, praesertim eas, quae misericordiae tuae maxime indigent.
salva nos Święty Andrzeju Bobolo, Święty Franciszku Salezy, Święty Karolu Boromeuszu, Święta Joanno de Chantal, Święty Pacyfiku, Święty Janie Bosko, błogosławiona piątko oratorian męczenników salezjańskich,
Módl się za nami. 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 Módlcie się za nami.
święci papieże Piusie Piąty i Piusie Dziesiąty,
Módlcie się za nami.
za tych, którzy dopuścili się fizycznej agresji na pani Marii Sęczykowskiej-Bojar, ksiądz rektor Arkadiusz Szymczak trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku, pozwalając tej kobiecie umrzeć i nie godząc się na jej pochówek w kościele przez niego zarządzanym. Za tych wreszcie, którzy wczoraj dokonali aktu agresji fizycznej na starsze od siebie osoby, na panią Dorotę Sękowską, na pana Jacka Kabulaka, uczynił to ksiądz Jacek Bielski.
Niech będzie
Pochwalony Jezus Chrystus.
Niech ksiądz się nas nie boi, my tylko wierni katolicy. Ale ja chciałem zapytać, ja chciałem zapytać, ja chciałem zapytać. Ja chciałem zapytać.
Proszę się nie pchać.
A pan jest legalnie?
Odsuń się. Też nagrywasz, śmierdzielu?
Tak.
Nie śmierdzielu.
Odsuń się.
Nie śmierdzielu.
Nie,
Nie jesteś.
Nie jestem z panem na ty.
Zjeżdżaj.
Gdzie?
Won stąd.
Sposób. Rozumie pan to? Rozumie pan to? Rozumiesz to, kur... Rozumiesz?
Spróbuj coś zrobić. Spróbuj coś zrobić. Spróbuj coś zrobić.
Tu nie, nie pchaj mnie.
Ja nie pcham, pan mnie pcha.
Nie pchaj mnie.
Proszę mnie nie pchać.
A ty to samo.
Proszę mnie nie pchać.
Przybywacie tu nielegalnie.
Halo!
Sancto Comite, ad eum
Do mnie idzie z nami ten
ad demum.
Człowiek ma, to masz w łeb dostaniesz. Raz wypier... Zobaczę cię tu, kurwa. Ja cię stąd wyniosę.
Księże dyrektorze, czy ksiądz ma świadomość, co robi pan Zbigniew, pracownik, który tutaj jest zatrudniony przez księdza? Że dokonuje aktów agresji na wiernych?
Zaczepię tego pana.
Nie, ja nie zaczepiam, ja się dopytuję.
Pan wie, że to papież, no to gratuluję.
Pan jesteś nikim jesteś.
Boga się ma pan Boga się pan ma, bo za to pan przed Bogiem odpowie.
No, no, no.
Za każde zakłócanie mszy świętej, które pan dokonuje, waląc w sufit. Odpowie pan za to przed Panem Bogiem.
Piciu, piciu.
Nie, proszę nie przyjmować, że tam jest jakiś remont. Pan po prostu na swój sobie wiadomy sposób yy, Wykonuje to, co księża Salezjanie, ksiądz Szymczak, a z Wrocławia ksiądz inspektor Pizoń, no nie wiem, może byśmy pomyśleli też generał Salezjanów pieczątkę na to daje. Na ten sposób wobec tradycji mamy franciszkowy dekret, naprzód, ahead, go ahead. Albo po włosku powiedzmy tak ładnie, to avanti, avanti, panie Zbigniewie, avanti.